Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta. Ja jestem Ziele, a to jest Minecraft. Mm, sorry, po prostu musiałem odgarnąć grzywka, no i takie inne sprawy. Jak mówiłem, to jest Minecraft. W dzisiejszym odcinku mam zamiar ja się wam przedstawić, wić, no, mam się zamiar wam przedstawić, jak to będzie, kim ja jestem, jak chcę nagrywać i tak dalej. Nie wiem, czemu tak pokazuję głową i, i rękami, przecież nie ma kamerki. Więc jakby się nazwać, to będzie pierwsza seria. Seria. Tak jest analfabetą. Kurde. Nic nie widzisz. A jakiś seed to będzie, nie wiem. To będzie seed, seed, seed. O, seed. Tak, seed. Nie, dobra. Nie będę podróbował, to będę. Ziele, tak, tak oryginalnie się nazywa. Tak i na, no, nie, dobra, no wezmę, e, nie wiem. No to będzie dość mądre, więc bierzemy stwórz nowy świat i poczekamy. Tyle emocji. Czemu w tym momencie mam zero F P S-ów? Czy tylko mi to się wydaje dziwne? Nie, dobra. Skaczę pomiędzy czterema a zerem. Wow, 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 ale czemu wow? Prawdę powin-, prawdę mówiąc, powinienem krzyczeć gunwo, gunwo, ale dobra, będę krytykiem. Gunwo, gunwo. <laughs> O, ale fajne deski, jak ja to lubię. Ja go lubię ten kolor. E, więc dokończę. Gunwo, gunwo, gunwo. Dobra, koniec. Tam mamy bonusową skrzynkę, więc po nią pójdziemy. A jednak fajnie na... Och, siekierka, kilof, motyka. Mm. Nie, motyki nie mam, ziele. Stepit. To sobie wyrzucę, nie przyda się. Mm. Rozejrzę się. A nie będę miał od kogo brać pożywienia, demet. Mm.
Nie gadajcie. Seriously. Ej. Mm, powinienem... O! I jeśli chcecie grać na takiej samej wyspie jak ja, to wpiszcie ten sam seed. Nie wiem czemu. To nie jest żadna mapka ani coś takiego. Wyjaśni... Nie, dobra, nie ma co wyjaśniać. Zetnę sobie wszystkie drzewa. I już wiecie o tym, że to będzie nudne, bo to mój pierwszy odcinek. I, i właśnie będę specjalnie was zanudzał. Nie. Będę normalny. Ach! Sorry, mój głos jest dziwny. Tak, nikt nie powinien sam siebie krytykować, ale tak, mój głos jest dziwny. Ach, ściszę to, moje uszy. I wy tak pewnie te głosy z Minecrafta będziecie, będą głoś, nie, głośniejsze, głoś, głośniejsze? Tak, jest głośniejsze. Będą głośniejsze niż mój naturalny głos. Ach. No więc na... Może nie zacinaj się. Ziele, pamiętaj. Nie zacinaj się, nie wolno ci. Okej, więc yy, szyb... zrobię wam szybkie streszczenie. Jestem Ziele, lubię koty, lubię kolor biały. O, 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 czy tu jest tak spadek? LOL. Opczka! Mózg rozjebany. Okej, dobra, szybko to przedstawię. Pod, ja jestem Ziele, jestem kotkiem, lubię kolor biały. Jestem początkującym youtuberem. Nie mam konta premium, jestem non-premium, a moim zdaniem te, zamiast non-premium powinno się mówić bajzyczo. <laughs> No to więc jestem bajzyczowcem, tak to ujmę. I moje, w moich filmikach będę z siebie robił debila i tak dalej, i tak dalej, więc jeśli chcesz śledzić da, dalsze losy debila o nazwie Ziele, nie zapomnij, żeby mnie zasubskrybować, ale to powiem wiem na końcu filmiku. I Przyjmuję każdą pomoc. Jak, nie wiem, ktoś, jak chcesz mi zrobić awatara, z chęcią przyjmę. Jak chcesz mi zrobić intro, z chęcią przyjmę. Jak chcesz mi zrobić... Ach, już, już się zabieracie za te swoje zboczone myśli. Jak chcesz mi w jakiś pomóc, sposób pomóc, to w komentarzu, to zostaw komentarz. I ja jestem początkującym youtuberem, a mam duże zamiary, więc jeśli będzie was tam trochę, to ja postanowię zrobić serwer, na którym ja, wy, ja i wy będziecie razem ze mną grali i będzie miazgo! Będziemy mordować. Będzie YouTube'a Mordor. Yy, głównym aktorem jest tu Ziele. Zrobimy sobie D. Ach. O, ale strasznie! Nie, a jak to drewienko wygląda, tak? Spotkaliście kiedyś takie drzewo? Ja jeszcze nie. O, jak zauważyliście, gram na najnowszym Minecrafcie. Jak wyjdzie nowszy, to na pewno zmienię seeda, ale Boże! B. Sorry, nie zmienię seeda. To przeniosę save'a, ale chcę mieć... Yy, wgram sobie minimapę, to jest oczywiście i Optifine, bo chcę zobaczyć, jak ta wyspa z góry wygląda. Yy, tu pewnie będzie się dużo mobów respiło, więc zrobimy sobie... Nie. W domku sobie nie zrobimy, zrobimy sobie coś innego, czyli farmę. Tak, farma. Pierwszy odcinek. Farma. Dammit, gdzie ma być moja farma? O, chwila. Zrobię sobie łopatę, wiecie po co, i zrobię sobie motykę. Sikie... Sikiera, motyka, sikiera, motyka. Ach, nie umiem śpiewać, więc wybaczcie, nie dokończę tego, bo nie chcę z siebie idioty zrobić. I ja no nie wezmę stąd dużo dirta, bo chcę, żeby to też jakoś wyglądało i miało ten swój, nie wiem, mindfuckowy wizerunek.
Okej. I ile mam dirta? dwadzieścia jeden? Okej, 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 tyle mi wystarczy. O, filmik trwa dziewięć minut. Ach, e, nagram jakiś krótki filmik, bo chcę zobaczyć taki dziesięć piętnaście minut, bo chcę zobaczyć, czy mi się uda to ogarnąć, czy to będzie, czy mi się będzie szybko, to nie wiem, renderowało, czy nie wiem, montować mi się uda, lub coś innego głupiego. Te, ja, to nie jest głupie, to jest fajne. Wy napiszcie w komentarzach. Ale nie, dla niektórych osób, które... Sorry, że zatkałem rękę, ale ja tak mam. Nie dla niektórych hejterów to ach, dziecko Minecrafta. Ta kolejny czubek, Boże. Unsub hejt. Ile ty masz lat? Lat, jak ty montujesz? To zadam dla, do, dla, do ciebie pytanie, ty hejterze. Ile ty masz lat i czemu ty nie nagrywasz? Już spodziewam się hejterów, widzicie? Ale jestem szybki. Ale pewnie takiemu dobremu youtuberowi, który powinien na start dostać tysiąc łapek w górę i, i no wiecie, być na, e, najpopularniejszy ever, ever, ever na świecie. Cię, to, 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 to nie dacie hejtów. Ach, kurwa. Sorki, kośmi, kosmici. Dobijają won, won, won. Won, piesku. Odejdź, nagrywam. Odejdź. Och, a skąd to drewno się dropło tutaj? Po, powiedzcie mi. Nie stój nade mną. Wybaczcie. Chciałem, chciałem, żeby ten odcinek był o wiele dłuższy, ale młodszy brat wbił do pokoju i to mnie, on mnie tak irytuje, więc to będzie krótki odcinek. Więc nie wiem, komentujcie, subskrybujcie, nie zapomnij o lajku pod filmikiem. Ja jestem Ziele, żegnam się z tobą i spójrz, jaki mam fajny ogon, więc na razie.